Hej, zagrajmy w wybierz jeden przycisk. Tak, nie, może, czy nigdy? Pamiętaj, żeby zostawić subka i łapkę w górę. Zabrałbyś go ze sobą do domu? Kto by nie chciał takiego słodziaka? Chciałbyś zjeść taki deser? Chleb z cukrem. A chciałbyś jeździć po mieście takim samochodem? BMW, ja bym takiego nie chciała. Przyjąłbyś w ciemno taki prezent? iPhone, mam nadzieję, że dałeś na tak? A gdyby ktoś zaoferował ci 10 tysięcy za zadanie, którego nie znasz? Skok na bungee, skoczyłbyś? Pora na deser. Zjadłbyś ten kawałek ciasta? Tort owocowy, całkiem nieźle. A czy poszedłbyś z tą osobą na szkolny bal? Musiałbyś iść z Lordem Farquaadem. Czy chcesz, żeby tak wyglądał twój nowy pokój? Jeśli wybrałeś, że nigdy, to masz farta. Czy otworzyłbyś tajemnicze pudełko, nie mając pojęcia, co jest w środku? Pieniądze! Chciałbyś dzisiaj zagrać w tę grę komputerową? Musiałbyś zagrać w Minecrafta. Może masz ochotę na hot doga? Fuj, hot dog z bananem. Chciałbyś zamieszkać w tym tajemniczym domu? Willa na pustyni, ciekawie. Pojechałbyś w to miejsce na wycieczkę? Wycieczka do Grecji. Z hot dogiem nie wyszło, to może skusisz się na burgera.
Zamrożony burger. Wykonasz to proste zadanie. Napisz w komentarzu imię swojego zwierzaka od tyłu. Czas na jakiś deser. Zjesz takie lody? Lody w ciastku. Popłynąłbyś tą łodzią w rejs? Chyba lepiej tym nie płynąć. Czy zjadłbyś jajko przygotowane w ten sposób? Jajko z kawiorem. Zbliża się lato. Chciałbyś takie nowe okulary przeciwsłoneczne? Okulary w kształcie cebuli. Zjadłbyś tę przekąskę? Ostre naczosy z sosem serowym. A chciałbyś mieć taki napój do oglądania filmu? Kola do filmu pasuje całkiem nieźle. Wróćmy do deserów. Chciałbyś zjeść te ciastka? Kompletnie spalone ciasteczka. Smacznego. Chciałbyś pójść popływać w tym miejscu? Aquapark z motywem Minecrafta. Kupiłbyś ten przedmiot za 1000 złotych? Skuter z czerwoną pandą. Zaprosisz swoich znajomych na takie urodziny? Urodzinowa impreza na basenie. Przytuliłbyś go? Musiałbyś przytulić Hulka. Chciałbyś, żeby twoja nowa sypialnia tak wyglądała? Sypialnia z Minecrafta. Adoptujesz tego zwierzaka?
Kto by nie chciał takiego słodziaka? Czy chcesz taką łazienkę w swoim domu? Nie sądzę, żeby była w twoim guście. Podarowałbyś taki prezent swojemu rodzeństwu? Złoto. Zaryzykowałbyś i oddał swój telefon w zamian za tę rzecz? Chyba było warto. Zjadłbyś taką czekoladę? Gigantyczna czekolada, ja bym nie dała rady. Przed tobą kolejne wyzwanie. Przyjmujesz je? Musisz zostawić lajka pod tym filmem. Spędziłbyś weekend w tym miejscu? Rajska wyspa, kto by nie chciał. Zamówisz ten posiłek w restauracji. Ośmiornica, ja bym tego nie tknęła. A czy podarowałbyś taki prezent swojej mamie? Bukiet z kotem. A chciałbyś mieć taką lampę? Jakie byłyby twoje trzy życzenia? Napisz, jak się bawiłeś i do zobaczenia w następnym filmie.